Hay recuerdos que se envuelven en lágrimas junto al miedo de volverme a enamorar estamos solo perdido hasta el sentido al hablar y con solo escucharte con solo mirar 144 Jest druga w nocy. Kandelaria powiedziała, że o tej porze Patricio będzie miał wyniki badań Mariciu. Może już wie, czy da się ją wyleczyć. Doszło do wylewu i ucisku na nerwy. Powodem ucisku są obrzęki. Co widzicie? Wylew powoduje obrzęk, który uciska nerwy wzrokowe. Wszystko jest jasne. Niestety nie wygląda to dobrze. Teraz wiemy już, że Mariciu i ma niewielkie szanse na odzyskanie wzroku. Znalazłam cię. Znalazłam. Nie bój się. Są szalone. Ale my nie. Nie jesteśmy szalone. Świetnie, więc ja też mogę iść. Nie. Aresztujemy panią za usiłowanie zabójstwa Marii de Jesus Velarde Co tu robisz? Nie zostałaś zatrzymana? Zostaniesz przewieziona do więzienia dla kobiet. Ty i ja nie jesteśmy szalone. Nie słuchaj ich. To one są stuknięte. Nie my. Ja nie jestem szalona. A może jednak. Nie. Nie jestem szalona. Tak? Jestem szalona. Czy moja córka znowu majaczyła? Nie. Śpi jak aniołek. Zrobili jej zastrzyk. Idź już do domu. To pani Cecilia powinna pójść do domu. Jest wyczerpana. Racja. Są już wyniki badań? Tak. I co z oczami Marichui? Jeszcze nie wiadomo. Będzie dobrze. Obejrzeli zdjęcia? Tak. I co powiedzieli? Nie ma nadziei. Boże! Ten drugi uraz pogorszył jej stan. Mariciuj nigdy nie będzie widzieć. Biedna córeczka. Nie powiedziałem kandelarii, bo mogłaby się wygadać. Lepiej, żeby na razie nie znała prawdy. Zgadzam się. Idź, odpocząć. Ale, Mariciu, jesteś tu już bardzo długo. W końcu zasłabniesz. Zostanę tu z kandelarią. Ty też powinieneś odpocząć. Pamiętaj, że miałeś zawał. Prześpię się tutaj. Jedź z kierowcą i zabierz dziecko. Ana Julia wróci tu o świcie. Dobrze, jak chcesz. Spójrz na mamę. Śpi jak aniołek. Kochana córeczka. Dziękuję. córko. Jakiż smutny los Cię spotyka. Ileż goryczy przyszło Ci zakosztować? Czemu tak cierpisz, skoro jesteś taka dobra? Wybacz nam. Boże, dlaczego? Dlaczego? Teraz decyduje się nasza przyszłość. I jeśli Marichuj nie odzyska wzroku, jej życie będzie zmarnowane. I moje też. Znienawidzi mnie. Wtedy wszystko straci sens. Stefania zapłaciła za swoje grzechy. Teraz kolej na mnie. Już dzień? Mm -hmm. Tak. Która, jest? która godzina? Dopiero siódma. Strasznie zimno. Słońce jeszcze nie wstało? Mnie nie jest zimno. Zobaczę, czy znowu nie masz gorączki. Miałam gorączkę? Tak, i to wysoką. Majaczyłaś, ale doktor Israel szybko ją obniżył. Mój kumpel Israel? Tak. Jest jednym z lekarzy, którzy badali twoje oczy. Twoja mama powiedziała ojcu, żeby go wezwał i on natychmiast przybiegł. Trafiłaś tu w kiepskim stanie. Pewnie nic nie pamiętasz, prawda? Rozmawialiśmy o moim leczeniu. Potem chyba dalej słyszałam jego głos, ale nie jestem pewna. Strasznie mi zimno. To wie, nie? Powiem siostrze, żeby zmierzyła ci temperaturę. Daj spokój. Wezwa ją. Nie chcę. I tak nic mi już nie pomoże.